Z placu przed remizą O S P Święcica w gminie Rytwiany do Nowowołyńska w Ukrainie odjechał samochód pożarniczy. Stara dwieście czterdzieści cztery samorząd Rytwian przekazał na zasadzie darowizny przygranicznemu miastu. Po samochód osobiście pofatygował się zastępca mera Nowowołyńska Mykoła Pasewicz. Jeden z mieszkańców gminy Rytwiany sprawił, że samorządy Rytwian i Nowowołyńska nawiązały kontakt, czego efektem była darowizna samochodu pożarniczego. Dla samorządu Rytwian nieodpłatne przekazanie pożarniczego wozu bojowego to kolejny element wsparcia dla walczącej z Rosją Ukrainy.
Konflikt zbrojny, napaść Rosji na Ukrainę spowodowała, że od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, od lutego, Polacy zaangażowali się w pomoc Ukrainie. Nasze początki współpracy z, z tu obecnym wicemerem Nowowołyńska Mikołą Pasewiczem to, to był właśnie ubiegły rok, odbiór, odbiór pierwszych darów pomocy rzeczowej dla, dla mieszkańców Ukrainy, a teraz okazało się, że w ubiegłym roku nabyliśmy nowy ciężki pojazd pożarniczy do jednostki w Sichowie Małym. Pewne przesunięcia pojazdów z Sichowa Małego do Kłody, z Kłody do Święcicy zaowocowały tym, że mieliśmy nadwyżkę jednego pojazdu właśnie Star marki, samochód marki Star dwieście czterdzieści cztery, który teraz dla nas jest zbędny, możemy go sprzedać, ale, ale jest potrzeba na wschodzie wykorzystać każdą ilość specjalistycznego sprzętu do działań ratowniczych czy do działań służb miejskich. Tam jest potrzeba, stąd zdecydowaliśmy się przekazać ten pojazd w to miejsce, gdzie będzie bardziej potrzebny niż, niż u nas w kraju.
Jeszcze nie wiadomo, gdzie ostatecznie trafi samochód z Rytwian.
Będziemy, będziemy roz, no, patrzeć z wojskowymi, gadać, jak to zrobić, żeby oddać samochód dla nich, albo zostanie się w służbach komunalnych naszego miasta, albo inny wariant taki, co by oddać do tego miasta, gdzie potrzebują, takie miasto tam Cherson, Izium, Słowiańsk, gdzie Ruski już poszedli, odeszedli i rozkradli wszystkie samochody i te miasta jest też taka duża potrzeba, co by te samochody pracowali dla tych miast.
W Nowowołyńsku nie prowadzone są działania militarne. Miasto to, jak wiele innych, pomaga mieszkańcom i władzom terenów, gdzie wojna zniszczyła praktycznie wszystko.
U nas jest spokój, ale dużo jest ludzi, jakie przyjechali z tych miast, jakie jest rozbite, takie, jakie straciły, straciły piętra, chałupy i żyją u nas. To jest na pewno siedem tysięcy ludzi przyjechało do naszego miasta. Nasze miasto ma sześćdziesiąt tysięcy ludzi, ale siedem już przyjechało z innych miast, ale obok nas jest Przejście graniczne Zosin, Ustyluk polsko-ukraińskie. I no, naprawdę jest spokój, ale robimy wszystko, co by pomóc innym miastom.
Ukraina potrzebuje nie tylko wozów strażackich.
Potrzebujemy nie tylko samochody, wózy strażackie, ale potrzebujemy karetki dla szpitalów, bo kiedy Ruski poszli z tych miast, oni skradli wszystko, nie ma nic. Służby komunalne też nie mają ni jednego samochodu, albo jest skradzony, albo jest rozbity, zniszczony.
Jednostka ze Święcicy niedawno otrzymała nowszego Stara dwieście sześćdziesiąt sześć. Jednak przywiązanie i sentyment do starego wozu bojowego u strażaków pozostał.
Troszkę żal, troszkę u nas posłużył, także zawsze rozstania są trochę ciężkie.
Żal z rozstania łagodził cel przekazania samochodu.
Wiadomo przynajmniej, że będzie on potrzebny komuś dalej i będzie służył do tego, czego jest stworzony.
Wójt Forkasiewicz i wicemer Pasewicz zapewniają, że kierowane przez nich samorządy już w warunkach pokoju będą współpracować.
Myślę, że to jest początek współpracy i miejmy nadzieję, że, że ta współpraca y, będzie bardziej intensywna y, już w czasie pokoju.
Jak będzie u nas spokój, to będziemy współpracować więcej w innych tematach, w innych takich wspólnych projektach.
Jerzy Strzyż, S T V Info.